Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu są kwantyfikatory, czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie. Wystarczy Wam kartka papieru oraz coś do pisania. No więc, moi drodzy, mamy na tablicy pewne zdanie. Mamy znaleźć wartość logiczną tego zdania. Ma ono kwantyfikator, więc musimy być tym bardziej czujni na to, co robimy. No i jak to zrobić? Mamy takie, no więc ogólnie widzimy implikacje. To jest główny element naszego zadania. I w pierwszej części naszej implikacji mamy tutaj kwantyfikator ogólny, czyli jeśli dla każdego x x jest mniejsze niż x plus 1, to 2 jest większe od 3. I na pierwszy rzut oka, moi drodzy, no trochę to dziwne jest zdanie, bo jak dwójka ma być większa od trójki? No ale musimy to wykazać solidnie, czy faktycznie to jest prawdą, czy to nie jest prawdą. No i jak to zrobimy? Wykorzystamy tutaj pewien fakt, pewne przedstawienie implikacji. Otóż, jeżeli mamy jakieś dwa zdania P to Q, P i Q i przedstawimy je w postaci implikacji, to równoważne jest zapis w postaci alternatywy, to jest zapis następujący. To jest nieprawda, że P, może zapiszę to symbolem innym, czyli nieprawda, że P lub Q. To jest zapis równoważny właśnie implikacji, który my sobie właśnie wykorzystamy. No i jak to zrobić? Czyli nasze zdanie P, czyli to zdanie z kwantyfikatorem. Zapiszmy sobie może całą formułę, żeby to wszystko wyglądało jak najbardziej poprawnie. Czyli mamy nasze zdanie. No i to jest równoważne temu, zapiszę to jeszcze w jednym nawiasie, że i zapisujemy, czyli mamy na początku zaprzeczyć naszemu zdaniu P, czyli zaprzeczyć tutaj temu nieprawda, że ojejku, oczywiście zgubiłam nasz kwantyfikator. Nieprawda, że dla każdego x takiego, że x jest mniejszy od x plus 1 lub, czyli wymieniamy teraz naszą implikację i przepisujemy nasze zdanie Q bez żadnej zmiany, czyli nadal dwójka jest większa od trójki. No i teraz co się dzieje dalej? To jest równoważne temu, że tu się pojawiło zaprzeczenie, więc zgodnie z prawem De Morgana dla kwantyfikatorów, co się dzieje? Jeżeli chcemy włączyć to do naszego nawiasu, to przede wszystkim musimy zmienić nasz kwantyfikator, czyli zamieniamy na kwantyfikator szczegółowy i zaprzeczamy temu, co stało się tutaj.
Czyli tak działa prawo de Morgana dla kwantyfikatorów, czyli zmienia kwantyfikator i zaprzecza temu, co tutaj się dzieje. Czyli jeżeli mamy zaprzeczyć, czyli tym razem x będzie większe bądź równe, czyli bierzemy to wszystko pozostałe, co nie zostało uwzględnione w tej nierówności, czyli nie tylko wymieniamy na większe, tylko musicie też dodać równe. Gdyby tutaj było mniejsze równe, to tu pisalibyście tylko większe. Czyli x jest większe równe od x plus 1. Czyli w ten sposób nam się wydarzyło. No i nadal nasze zdanie Q, że 2 jest <clears throat> większe od 3, jest jak najbardziej w porządku. No więc teraz zastanówmy się, co tutaj żeśmy sobie zapisali. Przyjrzyjmy się zwłaszcza tej nierówności. Zobaczcie, jeżeli ja x przeniosę na stronę lewą, to będzie co? 0 większe równe 1. I teraz zastanówmy się, kiedy alternatywa jest fałszywa. Alternatywa jest fałszywa wtedy, kiedy oba zdania są fałszywe. No więc my już z góry wiemy, że tu możemy przypisać 0, bo dwójka nie jest większa od trójki. No ale dalej co? Tu widzimy, że istnieje taki x, że 0 jest większe równe od 1. No nie istnieje taki x, absolutnie nie istnieje, bo tutaj no po prostu wiadome jest, że 0 jest mniejsze od jedynki, czyli to też jest zdaniem fałszywym. Czyli ponieważ pojawiły nam się dwa zera, czyli ostatecznie nasza alternatywa jest fałszywa, stąd wnioskujemy, że nasze zdanie tutaj jest fałszywe, czyli możemy sobie zapisać, że zdanie jest fałszywe. No więc moi drodzy, to jest koniec naszego zadania, określiliśmy jego wartość logiczną. I cóż, powiem szczerze, że jeśli chodzi o kwantyfikatory, możecie stosować wiele metod, wiele przekształceń, niekoniecznie to musiało być to przekształcenie, mogliście zacząć inaczej. Grunt, żebyście doszli do momentu, w którym jesteście w stanie jednoznacznie, dobitnie określić dane wartości i powiedzieć konkretnie, że tak, to jest na pewno fałszywe, nie, to jest prawdziwe. Więc tutaj przestrzegam przed tym, żeby na przykład nie zaczynać od tego, że zaczniecie gdybać tutaj nad jednym zdaniem i potem po prostu podacie parę przykładów, bo jako taka nie działa tutaj podawanie konkretnych przykładów. Musicie to pokazać po prostu na x-ach, na jakichś ogólnych tutaj elementach. Ja zapraszam do innych zadań związanych z kwantyfikatorami, które znajdziecie na naszym kanale i ogólnie do zadań związanych z algebrą zbiorów, z logiką. Jeżeli pojawiły się jakieś pytania, wątpliwości, chcielibyście, abyśmy umieścili tutaj inny przykład, to wszystko to wysyłajcie na nasz adres mailowy, który zawarty jest w opisie do tego filmu. Ja zachęcam do polubienia filmu, do subskrypcji kanału, życzę udanego dnia i do usłyszenia.